I zrobić pasy rowerowe. I jako dojazd od Hrubieszowskiej do kopalni Kredy. Jednocześnie jak będzie remont ulicy Wolwinów, można wykorzystać ten destrukt, czy tam powiedzmy podłoże, do wysypania tam odcinek taki jest dojazdowy do tej wieży widokowej.
Bo tam przez Wolwinów. Ale tak jak Z cementownią trzeba wejść w układ. Oni bardzo chętnie pomogą
To złe słowo.
ale zaraz, zaraz. W związku z tym można by było z nimi porozmawiać, żeby nie była to ścieżka rowerowa utwardzona, mogła być to ścieżka...
Było, jest zgoda, tylko kwestia współpracy, tak, bo nawet powstał punkt widokowy, to nawet pan Wiesław Wepa był nasz taki znajomy rowerzysta, który był inicjatorem tego pomysłu o stworzenie i on zabiegał o to i ten punkt widokowy powstał właśnie.
Wie pan, ja nie miałam.
I też była mowa o tej drodze rowerowej, bo tam na przykład nie będzie powiększania tej kopalni już, trasa jest.
Tak. I uważam, że się z prezesem cementowni można dogadać.
Tak, tak. A to kwestia rozmów właśnie Urzędu Miasta z Cemeksem, prawda, tutaj.
To
Ja nigdy nie miałam
No i
jest tylko kwestia
problemu.
tak samo, jeżeli chodzi o Wolwinów, to będzie w tej
utwardzenia i tyle, nie? Będzie głosowana na Radzie ewentualność przebudowy Litewskiej, Starościńskiej, bodajże Mościckiego.
Mościckiego.
Zwracam uwagę, że gdyby taka możliwość powstała, to oczywiście pewne możliwości to by powstały, prawda? Tu taka sugestia, żeby o tym może nie zapomniano. Druga rzecz, jeśli chodzi o stację dla rowerów. Pana zdaniem, jako naszego jakby przedstawiciela, czy to dobrze w Chełmie zadziałało, że jakieś są już wnioski wyciągane z tego, bo to jest kwestia oceny, jak to pykło, czy nie pykło.
To znaczy ciężko jest mi powiedzieć, bo tak ja się tym bezpośrednio nie zajmowałem, tylko z boku i
Jasne. Tak, rzucam hasło, bo wiem, że w Lublinie były jakieś tam kontrowersje, jak to szło tak naprawdę. I trzecia rzecz, jako osoby, która nie jeździ tak dużo rowerem jak państwo, czy Szwoleżerów i Młodowskiej jest ten szeroki bardzo chodnik, czy on może pełnić rolę tego ciągu pieszo-rowerowego, bo mi się wydaje, jako użytkownikowi pieszemu głównie, że ta możliwość istnieje. Mam wrażenie, że to może być przestrzeń, która łączy Piłsudskiego, czyli nową ścieżkę i kolejową, przecież tam jest ścieżka, z
Jest. Jest. Jest.
Z centrum. Z centrum.
miastem, de facto z centrum, czyli w jakiejś mierze rozwiązując problem, o którym rozmawiamy, bo mam wrażenie, że to po prostu jest możliwe, chyba że z punktu techniczno-prawnego jest to wykluczone, ale przestrzeń chyba jest na to, mi się wydaje.
Tam jest chyba szerokość wystarczająca nawet.
Chyba tak, no bo ja tam spacerowałem dość często.
Ale wąskie gardło koło Iskry jest.
Tam już jest wąsko, to prawda.
Tak, tam od
No tak,
to
Tam już jest wąsko, ale do Iskry, czy tam do tego końca tych murków, to wydaje się, że ta możliwość istnieje.
Spokojnie można zrobić. Tam jest
A nie jest to też drogie, no bo to wymaga po prostu malunków.
Do
tak?
Miejsce, żeby poszerzyć ten
przejścia dla pieszych już coś można się jakoś tam próbować łączyć.
Być może, no ale wiadomo, kwestia pieniędzy, no nie uciekajmy, to są drogie rzeczy mimo wszystko dla miasta. Tak?
Ale tutaj na przykład też analizowałem to i tak stwierdziłem, że ja osobiście gdybym jeździł tam, bo nie jeżdżę, to lepszym rozwiązaniem byłoby pojechanie Starościńską w dół, koło boiska, koło piątki i wyjeżdżamy przy pierwszym LO.
No nie wiem. Są też latarnie, prawda?
To jest o wiele ciekawsza, bezpieczniejsza tylko połączyć, aniżeli jechać Szwoleżerów. Tylko kwestia tego właśnie, żeby było jakieś oznakowanie, czy tam...
Ja mówię o użytkownikach, tak?
Ale tam sporo dzieciaków jeździ, wiesz,
Takich, którzy po prostu do miasta sobie jadą rowerem, a tam po prostu nie ma tej przestrzeni.
W stronę miasta.
I ze szkoły wracają dzieciaki
Jeszcze jedna kwestia, czy hulajnogi z punktu widzenia rowerzystów stanowią pewien problem, jak kultura jazdy i tak dalej, czy to w ogóle już jest jakiś problem dla rowerzystów, czy nie?
Bardziej
W naszym mieście. Nowe zjawisko zupełnie.
Pozostawianie na chodnikach i na ścieżkach rowerowych. Tutaj to jest firma zewnętrzna, my absolutnie tutaj niestety nie mamy.
Jasne, oczywiście.
My możemy oczywiście.
Albo wydzielić jakieś strefy po prostu, tak jak rowery miejskie.
Bo wie pan, do czego zmierzam? Chodzi o to, że tu jest małe miasto, to się tak naprawdę większość tej młodzieży zna. I wydaje mi się, że gdyby kilka osób faktycznie dostało jakieś kary za takie traktowanie sprzętu i porzucenie tego sprzętu. Ostatnio nawet mieliśmy ciekawostkę na drodze dla rowerów w poprzek po ciemku, że można ładnie wywinąć. Może by wtedy coś do tych ludzi dotarło, nie? Że to jednak okej, to stwarza jakieś zagrożenie i to jest kosztowna zabawa.
Obiektywnie to można zweryfikować, kto to zrobił, bo to jest na aplikacji, więc to jest do zrobienia.
I tak i nie.
No właśnie, my zgłaszaliśmy wszystkie przypadki po kolei, ale tak naprawdę otrzymujemy...
Firma nie udziela
To znaczy tak, one są rozpatrywane najprawdopodobniej gdzieś w Indiach.
Znaczy,
One tak, za granicą są po prostu
Oczywiście.
Nie udzielają informacji.
rozpatrywane.
Operator, jeśli chodzi o apkę, jest chyba w Indiach
nie dostanie pan żadnej informacji, żeby się pan... To też jest
Dobrze,
Tak, to jest translatorem w ogóle tłumaczony, że dziękuję za twoje zaangażowanie.
Dziękuję, i nie wiadomo, co się z tym dzieje.
Jak możesz, doślij nam zdjęcia, gdzie zdjęcia były dodane w zgłoszeniu, kod QR został zeskanowany,
Pusta korpomowa, tak?
Tak.
więc i też nie da się tego, więc nie wiadomo, czy w ogóle problem został rozwiązany, czy ktoś to zweryfikował, czy nie zweryfikował.
Dlatego w Warszawie był ogromny problem
Przychodzi z automatu wiadomość i tak naprawdę ja mam wrażenie, że z robotem po prostu koresponduję.
Chcecie Państwo likwidować tę wiatę i mówimy o tym, żeby tą ścieżkę jakoś ochronić, to jednocześnie zwrócę uwagę, że tam jest po prostu bardzo, samochody jeżdżą szybko i może przy okazji tam jakiś próg spowalniający, bo były takie głosy, bo tam jest naprawdę źle dla ludzi mieszkających tam.
Planujemy dwa progi zwalniające, tak.
Ja już tyle razy mówiłem, proszę Państwa, próg spowalniający na głupotę ludzką jest za prostym rozwiązaniem. Nie da się tego
Tam szykany będą, tak?
Jeżeli ludzie tego nie zrozumieją, bo mało jest tych normalnych dróg, jeżdżę czasem samochodem i też co chwilę jest próg, później ten próg się wykruszy, zostają same śruby z tego progu.
Ja też mieszkam w takiej dzielnicy, gdzie, jak to mówią, pożal się Panie Boże, bo z pokrówki skracają drogę sobie przez Pszenną, nie?
Ja wiem, tylko tam jest de facto tor wyścigowy dla niektórych.
No i u nas też jest taki sam, ale to już nie chcemy też tych progów, bo sami siebie karzemy, tłukąc te samochody tam na tych progach.
Naprawdę świetna droga
A ten, że tak powiem, człowiek jak ma pojechać szybko, to on pojedzie.
tylko tam niektórzy wprost zajeżdżają na ścieżkę, po prostu to jest poważne niebezpieczeństwo.
Sprawa od wielu, wielu lat, odkąd na ulicy Armii Krajowej jedzie ścieżka rowerowa, droga dla rowerów, ścieżka rowerowa, nazwijmy to w ten sposób, krzyżuje się tam z wyjazdami, są przejścia dla pieszych. Tam tak naprawdę od skrzyżowania z ulicą Lwowską do Ogrodowej to trzeba przeprowadzać rower przez te przejścia przynajmniej czterokrotnie, jak nie więcej. Piotr, ile tam jest tych przejść? Pamiętasz?
7.
7, proszę bardzo.
To jest bardzo ważne, tak.
No to 7.
O sąd jeszcze liczę, bo tam przy sądzie też
To proszę Państwa, czy przypadkiem nie warto w tym kierunku pójść, by zrobić tam przejazd rowerowy? A to trwa już od wielu, wielu lat.
To prawda, to bardzo mądrze.
8.
Teraz do tych rzeczy po kolei.
Tak.
Aha, i jeszcze lubelską chciałem
Ale ja myślę, że może niech pan wysłucha, nie, może niech pan wysłucha do końca, a po prostu odnieście się Państwo, nie wiem, w mediach społecznościowych, wydajcie komunikat, bo to, że Państwo się odniesiecie w tej chwili, to ta informacja zostanie u nas. A dobrze było, żeby ta informacja poszła szerzej.
To znaczy, Ja spotkanie nagrywam, będzie sporządzona oczywiście notatka z tego spotkania i będzie udostępniona, także to nie ma z tym żadnego problemu.
Myślę, że już nie.
Ja chciałam do panów mieć taką prośbę, żebyście ujęli, może nawet i w obecnym planie na 23 rok, żeby wyremontować ścieżkę rowerową, tą węższą. Tam są takie doły, ona się po prostu rozleciała. Tam jest problem z przejazdem wieczorem, jak się jedzie, można sobie naprawdę zrobić wielką
Tam są duże szczeliny.
Tak, tam są szczeliny.
Chodzi o
Od Ogrodowej do Metalowej.
Ja bym tu w ogóle zostawił tą ścieżkę jako chodnik i dobudował asfaltową drogę do roweru obok, tam gdzie jest wąska i tyle.
Tutaj co właśnie mówią Państwo o tym rozchodzeniu się tej kostki, to przecież ja też całe lata w Lublinie walczyłem z kostką brukową. Udało się to oczywiście wcześniej niż w Chełmie. Natomiast też oczywiście wtedy był ten argument, że to się łatwiej naprawia, co oczywiście historia pokazuje, że jest wręcz przeciwnie, że jednak rozłażąca się kostka na setkach metrów pod kątem naprawiania to są po prostu koszty i bardzo dużo czasu poświęconego.
No, czyli de facto wcale nie jest oszczędniej.
Nie, oczywiście, że nie jest. Także no myślę, że czasy kostki w Chełmie już minęły i tutaj już nie trzeba wracać do tego, co było, tylko tak. To jest ta jedna kwestia. Druga to jest ta trasa tutaj, co pani mówiła, ta po południowej stronie. Tak jakby ja tego tematu osobiście nie znam, natomiast tak domniemuję, że Mowa jest tutaj o takiej nawierzchni niebitumicznej i jeżeli, powiem tak, nie wiem jeszcze, czy to będzie możliwe, żeby coś takiego wybudować z tych środków, bo jesteśmy na bardzo początkowym etapie. Natomiast jeżeli już, to według mnie koniecznie musi to być nawierzchnia bitumiczna, przynajmniej na tych odcinkach takich, no nie wiem jak w lasach, nie na naszych terenach, ale na naszych terenach to bez dwóch zdań, dlatego że ja tutaj już padało właśnie kwestię jazdy po deszczu na punkt widokowy na kopalnię. To ja pod koniec lipca do dwóch kolegów dojechało, ja po pracy pojechaliśmy sobie na trzydniowy taki wyjazd wzdłuż granicy. No i pojechaliśmy właśnie tym odcinkiem od ulicy Kredowej do punktu widokowego. No to fantastyczne przeżycia w kolejnach, w błocie.
Kolejny. <laughs>
Nie, tam margiel się dobrze klei za chwilę.
Także no, ja muszę powiedzieć, że brud z pierwszej pół godziny tego wyjazdu dojechał ze mną 300 km do Lublina potem, więc także mój rower był biały po jeździe tamtędy, więc
Kto tego nie zna, to wie, co to.
Znamy.
wydaje mi się, że dojazd do tego punktu koniecznie bitumiczny, bo miejsce jest naprawdę fenomenalne. Jeżeli chodzi o kwestię tych oznakowań, to ja się zgadzam, że tak jakby żadnej informacji nie ma dla kogoś, kto przyjeżdża. A ponieważ ja jeżdżę codziennie pociągiem z rowerem, więc ja też obserwuję, jak wygląda ruch turystyczny do Chełma, czyli kto jeździ z sakwami, ile tych ludzi jest, to ten ruch jest naprawdę tutaj w pociągach.
Bo mamy stację PKP w Chełmie i Green Velo jest idealnym rozwiązaniem.
Tak, więc powiedzmy od strony oznakowania takich kierunkowskazów do głównych punktów, takich chociażby jak punkt widokowy na kopalnię, to jest z punktu widzenia organizacji ruchu żaden problem, takie rzeczy się robi na zachodzie Europy, w Polsce rzadko, ale myślę, że to jest najłatwiejsze, co możemy zrobić, powiedzmy przy tym, co trzeba z infrastrukturą zrobić, ale jak najbardziej myślę, że powinniśmy brać to pod uwagę.
W Borku mamy też i patelnię, i pomniki przyrody przecież są.
Tak, także to myślę...
Jest bardzo dużo atrakcji, tylko po
Nikt o nich
W Borku
prostu
nie wie.
nie ma problemu z jeżdżeniem na
tak.
Mhm.
rowerach przecież.
Wszyscy dojeżdżają do tej starej studni, nie? I to się kończy rozprawa.
Ta kwestia, tutaj padło wjazd i wyjazd do miasta, to wydaje mi się, że Chełm ma i tak więcej szczęścia niż Lublin, dlatego że co prawda jest planowana budowa obwodnicy północnej, ale to ona aż tak nie oddzieli miasta od reszty kraju jak obwodnica w Lublinie. Nie wiem, czy Państwo korzystaliście, ale obwodnica ekspresowa Lublina to jest koszmar z punktu widzenia ruchu poprzecznego dla rowerzystów.
Już nie dam rady tędy przejść. I tak prawdę mówiąc, zgodnie z przepisami, żeby przejechać, no to ja muszę aż do krzyżówek jechać lubelskich, żeby zgodnie z przepisami dojechać do Stańkowa czy tam do innych dróg.
No jeszcze przejazd kowelski ewentualnie.
Bo tędy przejazd kowelski to jest tragedia dla rowerzysty.
Tak, tak, tak.
Teraz to widzę, już zrobili, wyremontowali, ale parę lat rozwalony krawężnik był, ja tam parę razy koziołka bym nie wywinął. No. No taka jest prawda. No, to A to jest bardzo proste. Owszem, jak są to, co pan wspomniał, że ślimaki, to jest piękna sprawa, bo wiem, nie jestem tylko w Chełmie, ale i w innych miastach jestem i widzę, jak tam się jeździ rowerami. A no tutaj w Chełmie jedna ścieżka rowerowa, czy tych rynienek nie można by tutaj uruchomić.
Jeszcze ja bym chciała tylko dodać, że
Ale mówi pan o kładce?
Tak, na tej kładce naszej.
Ale to jeżeli
Ale wniosek był.
ten ślimak byłby jeszcze dodatkowo.
to druga kładka.
No nie?
No to właśnie...
Bo siłą rzeczy, jak pan nie jest z Chełma, to nie musi pan tego dzisiaj na przykład kojarzyć, tak? Natomiast tak dokładnie jest, tak? Że to by łączyło te ścieżki. No i to nie będzie spokojna ulica, moim zdaniem, bo ja tam często bywam, więc to po prostu jest teraz taka ala przelotówka miejska dla mieszkańców gminy Chełm w dużej mierze i z tym się musimy pogodzić.
Do niedawna była spokojna.
Bardzo dobrze by się stało, gdyby Mościckiego i Starościńska się wyremontowała oraz niewątpliwie konsekwencją będzie to, że ruch będzie płynniejszy, ale wzmożony z całą pewnością. Tam nie możemy się czarować, że to będzie ulica bardzo spokojna. To raczej będzie kwestia przyszłości.
Znaczy to jest bardziej kwestia tak jakby rozwiązań, które można zastosować, żeby właśnie ten...
Ponieważ Mościckiego idzie dalej w stronę właśnie tam Borku i tak dalej, nie? Więc tam po prostu te samochody będą jechały z różnych względów. Choćby dlatego, że Wojsławicka jest taka, jaka jest, więc mnóstwo ludzi z gminy Chełm po prostu tamtędy będzie jeździło do Chełma, bo to się dzieje po prostu. I myślę, że zatrzymywanie tego będzie, znaczy będziemy to robić, natomiast uważam, że obiektywnie będzie ku temu duża przeszkoda, żeby to się udało. Bo to jest miejsce, żeby jechać do miasta, tak naprawdę.
Tak?
I wyjechać z miasta. Nawet ja tamtędy jeżdżę, sorry, Mościckiego, Starościńska. Wyjeżdżamy na kolejową, jesteśmy już przy wiadukcie.
Ale do paru dni wstecz była uspokojona, bo były takie doły, że trzeba było spokojnie jechać.
Taka jest prawda. Niewątpliwie brak tych dołów źle wpływa na wzmożenie ruchu drogowego.
To są naturalne spowolniacze.
Ja jako mieszkaniec ulicy Kilińskiego, w jakiejś mierze oczywiście, sarkastycznie może, ale
Tęsknisz za dołami?
Tak, dziura.
nie smucę się z tego powodu, że nie jest wyremontowana jedynie w tym kontekście, że nie ma tam po prostu szybkiej jazdy. Na Litewskiej z uwagi na ewentualne wyremontowanie powstanie problem bezpieczeństwa, bo tam się po prostu śmiga z uwagi na ten Hrubieszów i tak dalej, tak? Moje dziecko tamtędy chodzi przez ulicę, więc ja doskonale znam problem wiecznie działającej sygnalizacji, co jest problemem chyba nierozwiązywalnym na razie. Nie wiem dlaczego zresztą, ale no problem na Litewskiej będzie... Znaczy my wygenerujemy nowe problemy dzięki tym remontom, chociaż trzeba remontować oczywiście, tak?
Czy tam była możliwość
Ale
No chyba rząd nasz robi wszystko, żeby tych problemów
wyniesione przejść dla pieszych na przykład?
No, to jest dobra.
nie przybywało.
jestem o tym głęboko
No
Ale tam są oczywiście to jest droga wojewódzka.
przekonany, że tak jest, natomiast mówię o tym, że obiektywnie remont jest wskazany, ale jak to zrobić, żeby to było spokojnie, jednocześnie nie
A wojewódzkie nie wolno stosować.
No ale też żebyśmy też się nie wylali dziecka z kąpielą.
było tych wyścigów?
Mówię o tych progach spowalniających, żebyśmy sami przez nie później codziennie po 3 razy nie wjeżdżali.
No na pewno nie na Litewskiej, to prawda. To jest...
Żebyśmy na niej, ja powiem tak,
Nie, tam tiry jeżdżą, to nie można
I
od tego jest...
tak.
czy Litewska to jest droga wojewódzka? Nie jest połączona.
Nie, to miejska chyba jest.
Jeśli można, to ja do pana dyrektora mam taki wniosek, jeśli można zasugerować.
Tylko że obsługuje ruch tranzytowy.
Oczywiście.
Może warto by...